Cześć, witam. Z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Kolejna gra na PlayStation pięć, również ekskluzyw i to taki już typowy ekskluzyw właśnie Spider-Man Miles Morales od studia Insomniac, wewnętrznego studia PlayStation, tak. Także to sobie zdejmiemy. To jest właśnie ten znaczek, że to są gry first party od wewnętrznych studiów Sony i to będą gry ekskluzywne tylko na konsolę właśnie Sony. Ten Spider-Man również wyszedł w edycji na PlayStation cztery. Oczywiście na piątce wygląda lepiej, to wiadomo, nowa generacja. No i tak prezentuje się pudełko. To nie jest oczywiście, tak już wiemy, że to nie jest pełnoprawna część, że, że to jest jakiś bardziej taki spin-off na, na dziesięć dwanaście godzin pojedynce, a na pełną, pełną, pełnoprawną dwójkę sobie jeszcze poczekamy oczywiście, bo teraz Insomniacy są skupieni na Ratchetie, ale w niedługiej przyszłości na pewno tą grę dostaniemy, tak? No to jak widzimy, okładka, informacja właśnie Ultra H D Blu-ray, tak? No i tutaj wszystkie licencje Marvela, oczywiście Sony, Insomniac, pięćdziesiąt gigabajtów, rozgrywka widzimy jeden player, tak? Czyli single, nie ma tutaj żadnego multi i adaptacyjne triggery wykorzystane i wibracje nowego kontrolera, kontrolera DualSense. Tak to wygląda. Oczywiście Miles Morales to jest ten kolejny Spider-Man, tak? Nie, nie Peter Parker. Także yy, po otwarciu, jak widzimy, tak to wygląda. Tutaj tak naprawdę nic nie ma. Informacja tylko, jakaś tam karteczka. No ale co ciekawe, to widzimy płytę. Oczywiście logo P S pięć i pająka i tak dalej. Także tak wygląda ten Blu-ray. Płyty są, wiadomo, normalnie tak jak było, tylko po prostu z logo. No ale co ciekawe jest tutaj, jak widzimy, już alternatywna okładka. I to się na pewno bardzo chwali, bo widzimy, ta okładka oryginalna prezentuje się tak. No nie jest najgorsza, ale widzimy, że po zmianie to na pewno prezentuje się dużo lepiej, fajniej tutaj na półce. O, alternatywna okładka, już bez loga, co prawda, ale myślę, że na półce będzie się prezentowało chyba. Tutaj sobie poprawimy, żeby było równo, ale mi się wydaje, że chyba lepiej się będzie prezentowało, tak? Na półce w tej formie, jak widzimy, Spider-Man tutaj, tak, wierzch i z tyłu Miles Morales. Także wydaje mi się, że jest fajna, fajna, fajna. No to nic ich tak naprawdę nie kosztuje, a zawsze, zawsze sobie miło zmienić, można mieć trochę tak, trochę tak, zawsze te alternatywne okładki to jest, to jest dobry pomysł moim zdaniem. Także to był szybki unboxing gry premierowej, ekskluzywa na PlayStation pięć, Spider-Man Miles Morales. Na razie, do usłyszenia, cześć.